Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na wyczekiwaną już drugą część haulu wyprzedażowego. Tak jak Wam w ostatnim filmie mówiłam, obiecałam też, że postaram się jeszcze raz iść do galerii i może czegoś fajnego poszukać, żeby pokazać Wam tutaj na kanale i udało mi się kupić naprawdę kilka, nawet kilkanaście może, bardzo fajnych rzeczy, także jestem bardzo zadowolona. No i dzisiaj Wam w tym filmiku wszystkie je postaram się pokazać. Oczywiście ceny tych rzeczy zarówno przed promocją, jak i po promocji będą pojawiały się gdzieś tutaj u dołu ekranu, więc wszystko będziecie mogli sobie sprawdzić. Postaram się też mówić, z jakiego sklepu pochodzą te rzeczy, także myślę, że już nie przedłużamy i zapraszam Was do oglądania. Będę mieć tutaj między innymi rzeczy z Zary, będzie też New Yorker, będzie Bershka i tego typu sklepy. Ja powiem Wam, że naprawdę bardzo lubię właśnie te sklepy. Lubię Zarę, lubię Stradivariusa, H&M, co tam jeszcze jest? Właśnie New Yorker. Moim zdaniem te rzeczy są tam naprawdę fajne, w fajnym stylu, podobają mi się, dlatego też głównie do tych sklepów poszłam, będąc ostatnio w galerii. I zaczniemy sobie właśnie od New Yorkera. Na samym początku chciałabym Wam pokazać taką piękną bluzę. Zobaczcie, jaki ona ma cudowny kolor. Ona jest taka, w kamerze wygląda na lekko neonową, ale to jest po prostu taki dosyć intensywny, jasny róż. Tutaj ma napis All Right i ona kosztowała 25 zł, przeceniona z 70. Powiem Wam, że ta cena 70 zł już jest w ogóle bardzo fajna. Moim zdaniem to jest naprawdę spoko cena, a 25 zł no to w ogóle nic tylko kupować. I z takich śmieszniejszych rzeczy muszę Wam powiedzieć, że mam rozmiar tej bluzy XL. I teraz, tak, no zobaczcie, no ta bluza wygląda tak, na przebitkach Wam te wszystkie rzeczy pokażę. No moim zdaniem nie jest to raczej rozmiar XL, ona jest taka troszeczkę oversize'owa, bo mi na czymś takim zależało. No ale generalnie dosyć ta rozmiarówka jest zaniżona, więc wzięłam taki duży rozmiar i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Lecimy sobie dalej. W New Yorkerze znalazłam jeszcze taką ładną bluzę, taki sweterek. Właściwie jest to chyba sweter. On jest delikatnie grubszy, więc będzie cieplutki i ten sweter kosztował również 25 zł, przeceniony z 90 zł. I tutaj już na przykład mam rozmiar S, gdzie XS była lepsza moim zdaniem, ale wiecie co tutaj przy tym kołnierzyku? Chyba tak. Przy tym kołnierzyku Miałam takie poczucie lekkiego dyskomfortu. On był mocno opięty, dlatego tylko wzięłam S-kę, bo ta S-ka jest po prostu tutaj luźniejsza i jest wygodniejsza przez to. No, ale właśnie bardzo mi się spodobał, taki biało-czarny będzie fajnie wyglądał czy do jeansów, czy do jakichś szarych spodni, nawet do spódnic. No, także to jest kolejna rzecz z New Yorkera. I mam jeszcze z New Yorkera jedną świetną bluzkę, właściwie taki golfik, więc zaraz Wam ją pokażę i będzie jeszcze kilka takich dodatków, butów i tak dalej. I kolejna rzecz to właśnie ten golfik, o którym Wam przed chwilką mówiłam. I jest to golf w kolorze czarnym z takim neonowym napisem Never. Bardzo mi się spodobał, jest z naprawdę fajnego materiału, taki dosyć elastyczny. No i zdecydowałam się na ten golfik, bo jest dosyć minimalistyczny, ale jednak przez ten neonowy napis wygląda to fajnie. No także taki golfik, on jest z tyłu zwykły, klasyczny i bardzo mi się podoba. Jest tutaj długi rękaw, wszystko fajnie wygląda, on jest dosyć dopasowany, ale nie jest jakiś super obcisły, także wszystko wygląda naprawdę super. I kosztował, już Wam zaraz mówię, 12,95, przeceniony z 30 zł. Przejdziemy sobie teraz do butów. Butki wyglądają tak, może Wam je pokażę w ten sposób. To są takie buty sportowe, coś a la Adidasy, tylko że one są takie bardziej masywne, ale są lekkie, więc to jest naprawdę fajne. Kosztowało 30 zł, przecenione aż ze 130, więc ta obniżka tutaj naprawdę bardzo duża. Są mega wygodne, są też bardzo leciutkie, tak jak już mówiłam, dosyć miękkie i ja mam rozmiar 39 i ta rozmiarówka nie jest raczej zawyżona, ja po prostu wzięłam ten rozmiar, bo ósemki nie było, ale one nie są jakoś bardzo na mnie za duże, są moim zdaniem takie akurat. No, także takie buciki. Myślę, że z tą pogodą, którą teraz mamy, niedługo będę mogła w nich sobie śmigać. Będą fajne do jakiegoś płaszczyka, do kurtki jeansowej, także mega fajne i takie bardzo uniwersalne, bo biało-czarne. I przejdziemy sobie teraz do kolejnego sklepu. Mam tutaj dwie rzeczy z Zary i powiem Wam, że w Zarze te rzeczy są naprawdę mega, począwszy od takich rzeczy bardziej eleganckich, marynarek, płaszczy, po totalnie sportowe, typu bluzy, buty, no po prostu wybór jest ogromny i no bardzo dużo jest tam naprawdę super rzeczy. A tutaj już jak widzicie w kadrze mam taką koszulkę z E.T., więc w ogóle no to jest mega słodkie i bardzo mi się to spodobało. Z tyłu też jest fajna, bo ona wygląda tak. Zobaczcie, postaram Wam się tutaj pokazać. Na przebitkach też na pewno będzie wszystko widać dokładniej. I to jest rozmiar S. Ta S-ka jest dosyć spora. Ja bym nie powiedziała, że to jest S-ka.
Ona jest mocno oversize'owa, kosztowała 30 zł, przeceniona z 70. Gatunkowo super, wiadomo jak to Zara. Zobaczymy, jak będzie po praniu, bo jest to koszulka w kolorze białym. Może być różnie, ale mam nadzieję, że fajnie się będzie zachowywać i na długo mi posłuży. Bardzo mi się spodobała, myślę, że jest super, taka dosyć unikatowa. No i tyle. I kupiłam właśnie taką koszulkę. I dalej mam tutaj taką dosyć basicową rzecz, bo jest to golfik w kolorze białym. To jest taka klasyczna śnieżno-biała biel, o ile to ma sens, co teraz powiedziałam. Ale wiecie, o co chodzi, to jest po prostu klasyczny biały kolor, więc super, na czymś takim mi zależało, bo mam dużo spódnic, spodni, w jakieś printy, we wzorki i coś takiego właśnie uniwersalnego, jednokolorowego było mi właśnie potrzebne. Dlatego bardzo się z tego golfu cieszę, wygląda naprawdę fajnie. Jest też raczej taki luźniejszy, bo to jest jakiś większy rozmiar, chyba L-ka, ale wiecie co, wzięłam po prostu go, bo i tak nie było mniejszego rozmiaru, a mi to kompletnie nie przeszkadza, on wygląda bardzo ładnie, no i myślę, że będzie do wszystkiego pasował. Kosztował, bo nie ma tu metki, zaraz Wam powiem, chyba 19 zł. Nie wiem, z ilu był przeceniony, bo tak jak mówię, nie było tej metki, ale myślę, że wyjściowo mógł kosztować około 50-60 zł. Ale takie basiki też w szafie warto mieć i myślę, że to jest super sprawa właśnie na wyprzedażach też sobie kupić kilka takich naprawdę basicowych rzeczy, typu jakieś jeansy, topy, koszulki. Myślę, że to jest fajny czas, żeby po prostu takie rzeczy sobie kupić. I lecimy sobie dalej, przejdziemy teraz do Bershki. Powiem Wam, że w Bershce ostatnio naprawdę jest fajny wybór, jeśli chodzi o spodnie. Ja już Wam w ostatnim haulu mówiłam, że z tymi spodniami to u mnie jest różnie, ale udało mi się znaleźć jeszcze w sumie trzy pary, tak teraz patrzę, tak, chyba tak. A zapinam właśnie tutaj jedne spodnie, które Wam chcę pokazać i kupiłam sobie na przykład takie w kolorze szarym, są to zwykłe takie no jeansy powiedzmy, tak, tylko w kolorze szarym. I one są tutaj delikatnie strzępione, jest też dziura na kolanie i one kosztowały 29 zł, więc myślę, że jest to super cena. Nie wiem wyjściowo ile też, bo słuchajcie, ja nie wiem, co jest na tych wyprzedażach, ale połowa rzeczy nie ma kompletnie metek i już parę razy mi się zdarzyło, że po prostu musiałam, wiecie, podchodzić do kasy, pytać się o cenę i tak dalej, a to też długo trwa, bo wiadomo, na wyprzedażach jest mega dużo ludzi, są kolejki, no. Znaczy ja oczywiście podchodziłam tam czasami, wiecie, bez kolejki, jeśli pytałam o cenę, no ale i tak zanim ludzie sobie skasują wszystkie swoje rzeczy, których często jest dużo, no to trochę schodzi i tak. Ale ono kosztowało 29 zł i już Wam pokazuję kolejne dwie pary. Drugie spodnie to również jeansy i też w kolorze szarym, z tym, że one są delikatnie jaśniejsze na żywo. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Wydaje mi się, że chyba nie. Ale one już na przykład tutaj nie mają, widzicie, dziur, są tylko delikatnie postrzępione, natomiast już jakby nie mamy żadnych tutaj dziur, więc myślę, że na przykład te na zimę będą fajniejsze, no bo jednak chodzić z dziurami To tak nie bardzo, ale wiecie, no spodnie nigdy za wiele, tym bardziej jak one dobrze wyglądają, są fajnie dopasowane. Te też mają chyba delikatnie wyższy stan z tego, co mi się wydaje. Są dosyć podobne, ale stwierdziłam, że za taką cenę, bo one też kosztowały 30 zł, to po prostu będę miała dwie pary i na pewno w nich będę chodzić. I została mi już ostatnia para spodni z Bershki i są to takie spodnie eleganckie, czarne, tutaj z kieszeniami, z tyłu wyglądają tak. Może tak Wam pokażę. Tutaj coś brzęczy, bo chyba ten pasek się po prostu rozpiął. No ale dobra, nie przejmujemy się tym. I na końcu mają tutaj takie nogawki z taką zakładką. Postaram Wam się właśnie na przebitkach te rzeczy pokazać, bo w kamerze czarne nie zawsze dobrze widać. Są to raczej spodnie eleganckie, ale mam taki pomysł, żeby też je zestawić z jakąś sportową bluzką, z adidasami, także tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie. Klasyczne spodnie, warto też coś takiego mieć w swojej szafie, bo na pewno Wam się to przyda. Jak nie na jakąś ważniejszą uroczystość, nie wiem, do białej koszuli na przykład, to myślę, że na co dzień też spokojnie je wykorzystacie. I zostały mi już takie dodatki, jakieś akcesoria, coś do włosów. I na przykład w New Yorkerze udało mi się kupić bardzo fajny parasol. On wygląda tak i po rozłożeniu... O tak, mam nadzieję, że coś widzicie. Nie będę go teraz tutaj rozkładać, bo wydaje mi się, że nie skończyłoby to się dobrze. Ale parasol jest fajny, jest dosyć ciężki, może nie jakiś super, ale nie należy do najlżejszych. I parasol kosztował 12,95, a był przeceniony chyba z 30 zł. Tak mi się wydaje. Wiecie co, po prostu naprawdę jest taka, że mój parasol się zepsuł, wszystko się połamało ostatnio, bo był taki wiatr. Także już swoje on, że tak powiem, przeżył, wysłużył się. Przyszła pora na kolejny parasol i zdecydowałam się na taki. Parasol jak parasol, ale jest całkiem ładny moim zdaniem. I dwie ostatnie rzeczy to są takie spinki do włosów, które kupiłam w House'ie. I mamy tutaj zestaw takich dwóch wsuwek. One kosztowały, tak jak widzicie, 4 zł, przecenione z 26, więc no dosyć sporo moim zdaniem. I one są takie srebrne i te kryształki, które są tutaj, są holograficzne, one się mienią na różne kolory, więc bardzo fajnie. A druga spinka to taka w dosyć intensywnym różowym kolorze. Wiecie co, powiem Wam, że kupiłam je z myślą o lecie, o jakichś takich bardziej właśnie kolorowych stylizacjach. Myślę, że będzie to fajny dodatek i też kosztowała 4 zł, przeceniona z 20. No i tak, kochani, to były moje całe zakupy. Dajcie znać, co podobało Wam się najbardziej z tego haulu. Ja jestem bardzo zadowolona, bo są to takie rzeczy, które naprawdę na co dzień będą fajnie wyglądać, na jakieś różne okazje też mogę je wykorzystać, tak jak na przykład te czarne spodnie. Dajcie znać, co myślicie, możecie też napisać, co Wam się udało kupić. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie widział poprzedniego filmu, to zostawię Wam link w opisie, więc możecie sobie zobaczyć. I zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie ostatnio sporo wrzucam, sporo się dzieje, sporo nowych postów i tak dalej, także Was zapraszam. Tutaj gdzieś będziecie mieli nazwę.
No i tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, ściskam Was, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach, cześć!